Dzień dobry Państwu. trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja się bardzo spieszę, bo właściwie już w tym momencie powinnam być u fryzjera. Na szczęście Przysusze nigdzie nie jest na tyle daleko, żeby bardzo się spóźnić, <laughs> więc spóźnię się może za dwie minuty. Pędzę. Pomysł na dzisiaj mam taki, że trochę zmienię cięcie, jeśli się uda. Żeby to wyszło tak, jak sobie wyobrażam, no to będę zadowolona. <laughs> A jak wyjdzie, to się okaże, no nie? Ech, dzieciaki z tatą tam coś działają sobie w ogrodzie. Później trzeba będzie przenieść działania do domu, ale póki co lecę, bo spieszę się okrutnie. Witam was ponownie, moi drodzy. Idę, jak tak idę, to w ogóle nie widać, co się na mojej głowie zmieniło, bo wiatr mi rozwiewa włosy. Ale zmieniło się z grubsza tyle, że mam coś w rodzaju grzywki teraz. O coś takiego mi też chodziło, więc jestem zadowolona na razie. Ale póki co wracam do domu, słuchajcie, muszę to uczesać po swojemu, jak to po fryzjerze, wiadomo. Nie wiem, chyba wszyscy tak mają, a ja na pewno, że najlepiej się czuję, kiedy już sama się uczeszę. E, póki co wracam do domu, za chwilę tam przyjedzie do nas przesyłka z Ikei, bo zamówiłam ostatnio mm, no tą zastawę całą stołową na komunię, więc zaraz pewnie ta przesyłka przyjedzie lub już przyjechała, idę to właśnie sprawdzić. No ciekawe, czy towarzystwo jest na dworze. Zaraz się okaże. Poprzestawiane auta chyba. Ikea przyjechała, widzę, że stoi. No i fajnie, to jest wygodne, przynajmniej nie trzeba było jechać, pakować tego, tylko ktoś się o to zatroszczył. To bardzo dobrze. Pewnie tak już będzie stało cały ten tydzień. Dobra, zaczynam chyba czuć głód, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Gdzie Uni są? Nie ma? Siemanko.
Wow.
Fajnie?
No.
Pięknie.
Czadowo.
Dziękuję. Ale mi się wydawało, że będzie bardziej spektakularna ta zmiana, ale nie.
Pokazywałaś już? Hej. Wow. Zarąbiście.
Tak?
No tak do słońca, spójrz.
Zarąbista mama.
No, ale czad.
Zarąbista mama.
A, i mama mieliśmy, mieliśmy dzisiaj plan, żebyś pojechał z nami na wycieczkę rowerową.
Żarąbisz to, mama?
Czy chcesz?
No na razie ciężko skompletować sprzęt na taką wycieczkę.
Bo mamo, tylko zobacz, bo ja bym wtedy musiała jechać na rowerze, który jest na mnie za mały.
No. Poczekajcie, słuchajcie, a nie możemy z tymi wycieczkami poczekać do przyszłego tygodnia i już będzie tak jak trzeba.
No wtedy byśmy wszyscy mieli rowery.
No, a dzisiaj taka rzeźba będzie. Zresztą ja bym trochę w domu chciała dzisiaj jeszcze zrobić dzieciaki, wiecie?
No tak to musimy, no.
Bo jest tydzień do komunii, ja mam jeszcze sporo tam do...
A możemy dzisiaj na lody z wami?
Dobrze.
Tak, na lody, tak.
No a teraz pijemy kawę?
Tak, muszę, bo jestem, jestem głodna i przynajmniej kawę bym się napiła.
Na tarasie? Dobrze. Okej, tu przed chwilą panowie z Ikei przyjechali.
Ty wypijesz kawę, to do
Widziałam, wszystko fajnie popakowane, widzę.
Bardzo ładnie, no posprawdzali wszystko.
Także ekstra.
Jest super.
To co?
Mama!
No bomba.
Który klucz jest do domu?
Nie wiem.
Klara.
Myślałam, że będzie trochę gęstsza ta grzywka, ale ta pani się upierała, że jak będzie jeszcze gęstsza, to nie będę zadowolona, bo źle to będzie się układało.
Mhm. No dobrze, to poczekaj, my tutaj skręcimy te piloty. Brawo, pięknie jest.
To ja idę zrobić kawkę.
I pijemy kawkę na tarasie, tak?
Albo tu przyniosę.
Ja spróbuję, wiesz co, tą kaskadę uruchomić.
A może tu przyniosę kawę?
No też może być. Jak chcesz na słońcu, to pewnie.
No.
No to dawaj, to dawaj, a my tutaj się uporamy.
Mama, a później jak, zrobi, jak wypicie kawę, to będziemy mogli pojechać do Magilot.
No to składajcie tą walizkę, Władek, odpinaj tego bita.
Nie wiem, czy od razu. Później na pewno pojedziemy do Magii Lodów, to obiecuję, dzisiaj zrobimy lody.
Trzeba wstawić do
Ale nie wiem, czy tak od razu, okej? Bo chciałam wreszcie jeszcze coś w domu zrobić.
No to skręć.
Dobra, idę robić tą kawkę na razie.
Dobra. Tak?
Sama się sobie jeszcze przyjrzę. O, ale tutaj jest fajnie, zielono w tym.
Zarąbiście wyglądasz. Tak już miałaś, nie? Kiedyś.
Miałam tak kiedyś, no. Tylko ja już czuję, że ja muszę ją po swojemu uczesać, bo...
Dobrze. A już.
No ale dobra.
To to szybciej robisz.
To co jest?
Kawa jest.
No to...
Chodź, Dora, otwieraj. O, zaraz zamknę. O. Poczekaj chwilę, poczekaj, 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 bo ja chcę tam światło jeszcze zgasić. Światło. Dobra, trzeba będzie to przejrzeć później. Wszystko, sprawdzić, policzyć. Ale stawiam, że jest wszystko git. No i mamy talerze chyba. No fajnie, że nie musiałam tego pakować, naprawdę bardzo fajnie. O, małe świeczuszki przyjechały. Takie bardzo małe, pięć centymetrowe, ale dobra, wykorzysta się je. To na pewno. Na stole i tak nie za dużo miejsca, więc małe są ok. O, pranie się trzeba puścić, bo jest super pogoda na pranie. W sensie na suszenie, szczególnie pościeli.
O. Miałem właśnie iść do tego oczka.
Już mogłaś mi też przynieść sernika.
Oj Boże, zaraz przyniosę, chwila. Dobra, wypiję kawę, bo już mi stygnie.
No a może byście mnie zrobili? Miejsca.
Maria, a po co ty masz, zajmujesz
Dzięki, stary.
Nie chcecie się pobawić chwilę teraz, a nie tak
dwa krzesła?
No.
siedzicie jak stare babcie.
No ale
Dajcie nam chwilę posiedzieć.
Tacie, tatę pójść, kochanie.
Dobra, dobra.
A ty chcesz to chodzenie na kolana, to musicie tu być. Moglibyście się pobawić, rower wziąć czy coś.
O, ale będzie babci miło, jak zobaczy, jak wcinać.
No.
No ale nie ma się co dziwić, takie ciasto. To jest szok.
Szok.
Ja to w ogóle śniadanie jeszcze nie jadłem.
Ja też nie. Teraz kawałek pasztetu zjadłam.
O, pasztet. Mamy jajka?
Pytasz mnie codziennie, ja ci codziennie odpowiadam to samo, bo nie wiem.
mamy.
Że nie wiesz?
Hmm. Może na dole są jakieś jajka jeszcze.
Są nawet jeszcze w lodówce.
Wy to w sumie krótkie spodenki mogłybyście sobie założyć.
No, no ale jak nie chcą. Nie jest wam gorąco?
Nie.
Później się po chleb wybierzemy, to i do Magii Lodów zajrzymy.
Może tak, dobra. No to kawusia.
A ja mogę na hulajnodze pojechać?
Nie.
Na czym?
Na hulajnodze.
No, do tego.
To tego.
Idę zaraz działać w domu.
A pani tu spojrzy, proszę bardzo. Mm. Fiu, fiu, fiu. Jak tam, Watson?
Do kosza zanieść.
Dobra.
No baja.
Baja, no.
To baja.
Jest dobrze. <clears throat> Mam nadzieję, że się uda tą kaskadę uruchomić. Ale
A to jeszcze nie wiadomo, czy chodzi o pilota, czy chodzi o coś innego.
w pilocie już bateria jest, tylko że powypinane są te wtyczki. Napisałem do niego, czy pamięta, która jest od tego, ale jedna tu wywalała korek, wiesz.
Jakaś gorsza akcja.
Słucham?
Jakaś gorsza akcja, a Bartek sobie nie poradzi z tym? Taki elektryk jest.
Nie, nie, to... <clears throat> O, Bartek to by mógł przyjść i tutaj, bo coś z tymi garażami też popierdzielili.
No właśnie, no. Coś tu jest nie tak z tym światłem, no.
Nie wiem, o co chodzi. No, a to światło by się tutaj obowiązkowo.
Potrzebne będzie, no.
No. No.
Ale będzie dzisiaj po ten domek, nie?
No, po domek, po plecak.
No, to się załatwi.
Po jaki domek?
Oj, wszystko musisz wiedzieć. Idź się pobaw lepiej. Nie, Klaruna, no nieważne.
Proszę, po jaki domek?
Po wasz stary domek.
Co?
Po, mówię, że po, po ich stary domek.
Dla swata?
No.
Dla dziewczynek.
Ehe.